Rozdział 5. Tym razem Amara wpadła w prawdziwą furię. Nie krzyczała, nie rzucała przedmiotami, nie groziła jej. To nie było w jej stylu. Zamiast tego patrzyła. Wbiła w Sierrę swoje srebrne oczy, a z każdym kolejnym oddechem dziewczyna kuliła się coraz bardziej. Pomarszczona twarz starszej przypominała maskę, a blade dłonie o ciemnych, niemal czarnych żyłach krwiożercze glisty. Siedziała na swoim krześle w pustej sali, przypominając siostrzenicy, że to oficjalna rozmowa. Mimo wszystko Sierra wolała sama przyznać się do nieposłuszeństwa, niż czekać, aż łowcy doniosą o tym ciotce. Wróciła tą samą drogą. Nie musiała ostrożnie przemykać przez puszczę, bez większego problemu zdążyła więc dotrzeć do wioski przed zwiadowcami. Ostatecznie ci woleliby skonać, niż wejść do któregoś z laboratoriów przodków. Podjęłaś bardzo głupią decyzję, Sierro. Bezmyślną, nierozsądną, odezwała się w końcu starsza. Sierra wbiła wzrok w podłogę. Spojrzenie ciotki było miażdżące, ale dziewczyna zamierzała bronić swojej decyzji. Nie mówię już nawet o tym, że zdradziłaś obcym naszą obecność i to, że rozumiesz ich język, ale zaryzykowałaś swoim życiem, a ono nie należy już tylko do ciebie, Sierro. Należy do plemienia, za które jesteś odpowiedzialna, które musisz w przyszłości poprowadzić, bo nie ma nikogo innego. Potrafię o siebie Jak długo już cię nauczam, przerwała jej Amara. 12 lat, wyszeptała Sierra, a szamanka pokiwała głową. 12 lat. 3 próby, 3 martwych dzieci, by przygotować następczynię. Jeżeli coś ci się stanie, nie zdążymy przygotować nikogo innego. Rozumiesz to, dziecko? Nie ma nikogo innego. Te szczątki wiedzy, które mamy o przodkach, umrą wraz ze mną. Nie mogłaś przewidzieć, jak zareagują obcy. Mogli cię zabić. Ryzykuję za każdym razem, gdy wchodzę do puszczy. Nie, Sierro, nie. Znasz puszczę. Nauczyliśmy cię, jak w niej przetrwać. Znasz też tunele. Wiesz, jak się nimi poruszać. Nie użyjesz tego jako wymówki. Starsza straciła cierpliwość. Szanka widziała to po nerwowych ruchach nozdrzy i dłoni zaciśniętej na podłokietniku. Zawiodłaś mnie. Liczyłam na to, że jesteś mądrzejsza. Nie wiem, jak wytłumaczę wodzowi twoją głupotę. W Sierrze coś pękło. Nieważne, co robiła. Nie była wystarczająca. Niewidzialna tama puściła pod naporem stawianych jej na każdym kroku oczekiwań. Pod powiekami zebrała się wilgoć, co rozzłościło ją jeszcze bardziej. Chciała być silna, twarda. Tymczasem łaknęła aprobaty ciotki niczym bezdomne szczenię miłości.
Pochowałaś matkę moją i Rosy, a swoją siostrę. Nie sądzisz, że to ty ją w jakiś sposób zawiodłaś? Powiedziała Szanka, nadal nie unosząc wzroku. Amara zamarła z lekko rozchylonymi wargami. Po chwili jej twarz stężała, a spojrzenie stwardniało. Spełniłam jej ostatnie życzenie i zajęłam się jej córkami. Sierra w końcu uniosła głowę i popatrzyła ciotce w oczy. Jak możesz mieć mi za złe, że próbuję ocalić Rosę? Jeżeli jest cokolwiek, co może jej pomóc, zrobię to i nikt mnie nie powstrzyma. Przez chwilę krzyżowały wzrok. Twarz starszej złagodniała. Rozumiem, dziecko. Naprawdę. Ale nie możesz stawiać siostry nad dobro wioski. Już nie. Na twoich barkach spoczywa większa odpowiedzialność. Której nie chcę i chyba nigdy nie chciałam. Miała ochotę wykrzyczeć Sierra. Takich słów jednak nie mogłaby już cofnąć. Nie miała 14 lat, a prawie 20. Zamiast tego powiedziała. Mogę dbać o siostrę i wioskę w tym samym czasie. To tak nie działa, dziecko. Zbyt wiele uwagi poświęcasz Rosie, a jej nic przecież nie będzie. Gówno prawda, warknęła Sierra, która miała dość bagatelizowania jej obaw. Widziałyśmy w ostatnich latach dziesiątki takich przypadków. Koniec był zawsze taki sam. Podeszła do ciotki i wskazała na nią palcem. Nie waż się mnie okłamywać. Wiem, że coś pójdzie nie tak. Tak jak ty wiesz, że nasze przeczucia zwykle się sprawdzają. Amara nie odpowiedziała. Jedynie patrzyła. Szanka tego nienawidziła. Ciotka otulała się milczeniem niczym pancerzem, od którego bezskutecznie odbijały się jakiekolwiek rozsądne argumenty. Tylko że Sierra też potrafiła być uparta. Wzięła głęboki oddech, nie chcąc, aby głos jej zadrżał. Zmieniła taktykę. Skoro starsza nie dbała o Rosę na tyle, aby rozumieć jej powody, to musiała udowodnić Amarze, że będzie to też dobre dla wioski. Wymrzemy, jeżeli nie nastąpi jakaś zmiana. Grzebiemy więcej dzieci niż przyjmujemy porodów. Latami uczyłaś mnie, jak przewodzić plemieniu i właśnie to próbuję robić. Nawiążę kontakt z obcymi. Czy ci się to podoba, czy nie. Starucha patrzyła na nią dłuższą chwilę, aż w końcu ku zaskoczeniu Sierry kiwnęła głową. Szanka nie potrafiła jednak rozszyfrować tego, co kryło się w oczach ciotki. Skoro uważasz, że jesteś gotowa wziąć na siebie taką odpowiedzialność, niech i tak będzie. Nie zapominaj wszakże o tym, czego cię uczyłam. Każda decyzja ma konsekwencje, które trzeba będzie ponieść. Jeśli ty nie zapłacisz za swoje błędy, zrobią to inni. Sierra wyprostowała ramiona i uniosła brodę, choć jej wnętrzności ścisnął strach. Nie mogła teraz zrezygnować. Do tej pory sprzeciwiła się ciotce tak otwarcie tylko raz, prawie 4 lata temu. Odwróciła się na pięcie i ruszyła do drzwi. Nie zauważyła, kiedy zaczęło padać.
Ciepły letni deszcz, pewnie jeden z ostatnich tego roku. Ten zawsze kojarzył jej się z Hektorem i tym, jak pocałował ją po raz pierwszy. Miała zaledwie 16 lat, gdy Amara po raz pierwszy kazała jej odebrać komuś życie. Padło na jej wieloletniego przyjaciela, chłopca, z którym dorastała. Śmierć miała być dla niego aktem łaski. Łowcy zaciągnęli ją pod drzewo umarłych, mimo że zaciekle z nimi walczyła. Kilku innych niosło nieprzytomnego chłopca, którego rzucili obok niej i szybko się odsunęli. Zasłoniła Lionela, podejrzewając, jaki wyrok na niego wydano. Nie był w końcu pierwszym. „Nie pozwolę wam!” krzyknęła z pewnością, której zupełnie nie czuła. Próbowała przytrzymać szarpiące się w konwulsjach ciało. „On wyzdrowieje!” Rozpoznała ciotkę po zapachu ziół. Nie odwróciła głowy, a jedynie mocniej pochyliła się nad przyjacielem. Pozwoliła, aby włosy opadły jej na twarz i ukryły płynące łzy. „Zostawcie nas!” powiedziała Amara. Ale… zaczął jeden z łowców, ale starsza mu przerwała. „Poradzę sobie z własną uczennicą. Idźcie, zanim choroba przejdzie na was. Zajmiemy się chłopcem i jego pożegnaniem. Sierra spode łba obserwowała, jak wojownicy się oddalali. Był pośród nich Hektor, łowca tak bardzo znienawidzony przez Lionela. Nie mogli ich już usłyszeć, ale pozostali w zasięgu wzroku. Dotarło do niej zmęczone westchnienie Amary. „Wstań, Sierro. Próbowałam ich odesłać, ale skoro patrzą, musisz zachować żałobę na później. Dziewczyna pokręciła głową i chwyciła dłoń przyjaciela. „Sierro”, powiedziała ostrzej Amara. „Nie jesteś już dzieckiem. Zachowuj się tak, jak przystało na uczennicę szamanki. Nie pozwolę ci. Jeszcze wydobrzeje. Wiesz, że nie. Zbyt wiele trucizny jest w jego ciele. Chłopak cierpi. Jedyne, co możemy mu teraz zaoferować, to wolność od bólu. Sierra zacisnęła usta, próbując stłumić szloch. Gorące łzy skapywały jej z brody i wsiąkały w ubranie Lionela. To moja wina. Źle zrobiłam, że go tam zabrałam. Owszem, powinnaś wiedzieć lepiej, potwierdziła brutalnie Amara, a ramiona dziewczyny opadły. Chciał tylko zobaczyć stare laboratoria. Ja nie sądziłam. Myślałam, że nie widziałam oparów. Wyglądało bezpiecznie.
Latami przygotowywałam cię do tego, abyś mogła zwiedzać laboratoria przodków. Nie bez powodu robią to tylko szamanki. Zaledwie garstka z nas jest na tyle odporna, aby przejść przez najbardziej skażone rejony bez szwanku, Sierro. Powinnaś to rozumieć. Ja nie mogę ci pozwolić tego zrobić, wydukała. Nie musisz. Każda decyzja ma konsekwencje. Śmierć tego chłopca spoczywa na twoich barkach, więc to ty zakończysz jego cierpienie. Szanka gwałtownie uniosła głowę i w końcu spojrzała na Amarę. Nie zrobię tego. Zrobisz. To bardziej łaskawe niż patrzenie, jak powoli umiera. Dziewczyna zacisnęła pięści. Łzy płynęły strumieniami po policzkach. Gdyby tylko mogła cofnąć czas. Usłyszała podchodzącą Amarę i kątem oka dostrzegła wyciągnięty w jej kierunku woreczek. Sierra skuliła się i parokrotnie zaprzeczyła. Podskoczyła, gdy Lionel wydał z siebie żałosny skowyt bólu, a jego ciałem szarpnęło. To moja wina. Ja mu to zrobiłam. Sierro, ponagliła ją ciotka. Szanka spojrzała na woreczek. Próbowała wyobrazić sobie, że bierze go do ręki, wyciąga delikatne pomarańczowe kwiaty i wciera ich soki w podniebienie umierającego przyjaciela. Nie potrafiła. Po prostu nie była do tego zdolna. Zerwała się i uciekła. Zignorowała nawoływania Amary i łowców. Biegła przed siebie, nie myśląc o tym, dokąd zmierzała, ani nie myśląc o tym, czy to bezpieczne, ignorując wszystkie zagrożenia, jakie kryła puszcza. Tchórz! Lionel zasługiwał na coś więcej. Jak mogłaś go opuścić wtedy, kiedy potrzebował cię najbardziej? Wyrzucała samej sobie, ale stopy nie chciały się zatrzymać. Ostre gałęzie podrapały jej twarz, a z długiego rozcięcia na brodzie pociekła krew. Łowcy ruszyli za nią, zapewne na rozkaz Amary. Sierra nie była pewna, czy wynikało to z troski o jej życie, czy szamanka zamierzała zmusić ją do wykonania polecenia w ten lub inny sposób. Dziewczyna skręciła raptownie. Rozpoznała okolice i pamiętała, że nieopodal są niewielkie ruiny. Mimo że należały do tych bezpieczniejszych, nieskażonych, wiedziała, że większość łowców tam za nią nie pójdzie. Strach przed tym, co mogły ukrywać, był w nich zbyt mocno zakorzeniony. Ciężko dysząc, wbiegła pomiędzy dość dobrze zachowane, niewysokie domki, których kiedyś zamieszkiwali przodkowie. Zwolniła do marszu. Oparła jedną dłoń na murku i korzystając z ogrodzenia dalej mozolnie posuwała się naprzód. W końcu przystanęła. Nie miała sił, aby zrobić kolejny krok. Zajrzała do wnętrza jednego z domków, ale ciemność i zwały gruzu ją zniechęciły. Opadła na ziemię i ukryła twarz w dłoniach.
Nie płakała jednak. Pęd wiatru wysuszył jej policzki. Sierra tępo patrzyła w ziemię przed sobą, gdzie mały pająk właśnie pożerał swoją ofiarę, a ta szamotała się bezsilnie w sieci, choć musiała wiedzieć, że jej los był przesądzony. Trwała w bezruchu przez kilka minut, nie myśląc tak naprawdę o niczym. Wyczuła, że się zbliżył, mimo że nie zdradził go nawet najmniejszy szelest. Podniosła się, gotowa do ucieczki. To ja, powiedział Hektor. Spojrzała na smukłego łowcę, na jego blond dredy zebrane w kucyk, na kolczyki w uchu i szafirowe oczy. Mimo sytuacji ogarnęło ją onieśmielenie. Cofnęła się o dwa kroki, aż poczuła za plecami ścianę. Pomyślała jednocześnie, że nie musiała wiedzieć, kim był, ale przecież wszyscy znali Hektora i on był tego świadom. Nie wracam, rzuciła. Wojownik nie odpowiedział i zrobił kilka kroków w jej stronę. Sierra przesunęła się wzdłuż ściany, próbując zachować dzielący ich dystans. Zmierzyli się wzrokiem, oceniając. Jest szybszy, uzmysłowiła sobie dziewczyna. Teraz albo nigdy. Rzuciła się do ucieczki, ale silne ramiona chwyciły ją po zaledwie kilku krokach. Szarpnęła się, kopnęła go w kostkę. Hektor jęknął, ale nie puścił. Upadli na ziemię. Sierra wyprowadziła cios, celując w twarz, ale łowca zatrzymał jej pięść. Podobnie jak kolano, którym mierzyła w krocze. Przez kilka chwil szamotali się w akompaniamencie stęknięć i pełnego złości syczenia, aż szanka została unieruchomiona z rękami nad głową. Spojrzeli na siebie. Oboje sapali z wysiłku, co z pewną satysfakcją zauważyła Sierra. Nie wracam, powtórzyła, choć w jej głosie więcej było rozpaczy niż buntu. Wiem, że jesteś wystarczająco silna, aby to zrobić. Zaskoczył ją. Zarówno samymi słowami, jak i miękkim, niemalże czułym głosem. Nie wiedziała, nie rozumiała tego, co widziała w jego spojrzeniu. Odwróciła wzrok, gdy poczuła zdradliwe łzy napływające do oczu. Zacisnęła usta i zbliżyła policzek do ramienia, tak jakby w ten sposób mogła się przed nim ukryć. Bardziej wyczuła, niż zobaczyła, że Hektor się pochylił. Coś delikatnie musnęło jej policzek. Uniosła półprzymknięte mokre powieki i zerknęła na niego. Dłonią delikatnie chwycił jej brodę i przez moment po prostu patrzył. Zadrżała. Powietrze wokół nich zdawało się iskrzyć. Nagle Hektor pochylił się i ją pocałował. Najpierw gwałtownie, mocno, jakby bał się, że go odtrąci, a kiedy wsunął dłoń w jej włosy, jego usta stały się delikatniejsze, czułe, słodkie, a ona po chwili wahania odwzajemniła pocałunek. Wtedy spadł pierwszy letni deszcz.
Sierra otrząsnęła się ze wspomnień. Jej myśli nadal krążyły wokół byłego ukochanego i przyjaciela, któremu odebrała życie. Spojrzała na wioskę w dole. Czasami o nim śniła. Lionel patrzył na nią z wyrzutem, a z pustych oczodołów wychodziły oślizgłe białe robaki. Chłopak wskazał na nią palcem, dokładnie tak, jak wskazuje się winnych. Mimo lat dalej czuła palący wstyd. Gdyby nie Hektor, który przyprowadził ją z powrotem, zawiodłaby przyjaciela. To ona ostatecznie wyprawiła go w ostatnią podróż. Nadal nie była pewna, jak znalazła na to siły i odwagę. Ruszyła wąskimi, wyciosanymi w drzewie schodkami. Im niżej schodziła, tym więcej mijała mieszkańców. Pracujących, odpoczywających, opiekujących się najmłodszymi dziećmi. Wątpliwości uparcie atakowały umysł Sierry, ale odpychała je od siebie. Musiała spróbować, choć odpowiedzialność ciążyła jej niemiłosiernie. Oddałaby wiele, aby nawet na chwilę ją komuś przekazać, aby móc zatopić się w beztrosce, której nie zatrułby cichy głosik powtarzający niczym mantrę, że każda jej decyzja miała konsekwencje. I tak jak Lionel, inni zapłacą za jej błędy. Dostrzegła Rosę przed domem. Siedziała na wąskiej ławeczce. Nawet z daleka Sierra dostrzegła pionową zmarszczkę przecinającą jej czoło. Zwykle pogodna twarz zmieniła się pod wpływem strachu i obaw. Ra, powiedziała ciężarna, posyłając siostrze nieco wymuszony uśmiech. Znowu się martwisz? Rosa poklepała wydatny brzuch. Trudno o nim nie myśleć. Nim? Myślisz, że to będzie chłopiec? Cóż, wszyscy wokół powtarzają, że Hektor na pewno doczeka się silnego syna. Jego matka powiła trzech, zanim wydała na świat córkę. Już prawie wybrali mu imię. Rosa pogłaskała brzuszek, po czym cicho westchnęła. Sierra nie po raz pierwszy pomyślała o tym, pod jaką presją żyła jej młodsza siostra. Syn czy córka, będę kochać tego malucha najbardziej na świecie, powiedziała Szanka i objęła ciężarną. Rosa oparła głowę na jej ramieniu i ścisnęła za rękę. Wiem, Ra. To mnie uspokaja. Gdyby coś mi się stało, gdyby... Nie mów tak Rosji. Nawet nie. Wiem, że zadbasz o dziecko, dokończyła Rosa. Powinnaś tak myśleć również o Hektorze, pomyślała gorzko Sierra. To twój mąż i ojciec dziecka. Spełnia się w wielu rolach, ale ciebie zawodzi na każdym polu, choć nigdy tego nie przyznasz.
Rosie, ciebie to nie spotka, rozumiesz? Musisz w to wierzyć równie mocno jak ja, kłamała Szanka. Potrząsnęła ją lekko i zmusiła do tego, aby spojrzała jej w oczy. Nie pozwolę, aby spotkała cię krzywda. Wiem, ja tylko... Rosa odsunęła się i objęła ramionami. To ten ostatni pogrzeb. Rozstroił mnie. Nic mi nie będzie. Sierrę ścisnęło w piersi. Znowu zrzucam na ciebie swoje zmartwienia. Miałam już tego nie robić. Przepraszam, Ra. Rosie, zawsze tutaj dla ciebie jestem. Ale to ja będę matką. Fuknęła, ale zaraz odetchnęła. Muszę wziąć się w garść. Nie wychowasz za mnie dziecka. Ucisk w piersi niemal odbierał jej oddech, gdy obserwowała zmagania Rosy. Nie zauważyła, kiedy jej siostra zaczęła naprawdę dorastać. Nie mówiąc o tym, że absolutnie nic nie wiem o dzieciach, powiedziała Sierra, chcąc skierować myśli ciężarnej na nieco weselsze tory. Zostaniesz na kolacji? Hektor powinien niedługo wrócić. Sierra pokręciła głową. Muszę zająć się kilkoma sprawami. Rosa niezadowolona wydęła usta. Mam nadzieję, że kiedyś się do niego przekonasz. To w końcu mój mąż, jesteśmy rodziną. Nic do niego nie mam, ale naprawdę muszę się czymś zająć. Teraz? Wieczorem? Tak, polecenie Amary. Skłamała. Zobaczymy się jutro. A ty, maluchu, daj mamie trochę wytchnienia. Wyszeptała wprost do brzucha. Położyła na nim dłoń, ale dziecko nie odpowiedziało jej żadnym kopniakiem. Rozczarowana wstała i po raz ostatni uśmiechnęła się do siostry. Czas ją naglił, jeżeli chciała opuścić wioskę przed zmrokiem.